Jak poznawać biologię? Skąd czerpać informacje? Tego dowiesz się z tej lekcji. Zapraszam! Najlepszym, podstawowym i najstarszym źródłem wiedzy biologicznej są obserwacje, czyli po prostu uważne przyglądanie się. Możemy przyglądać się pasącej się sarnie, ptakom w gnieździe czy rosnącym roślinom. Obserwacja może być zupełnie spontaniczna. Jeśli na spacerze zauważysz nieznany ci wcześniej gatunek ptaka, możesz na chwilę się zatrzymać i go poobserwować. Zadbaj tylko, aby pozostać niezauważonym, bo jeśli chodzi o obserwację, to nie wpływamy na jej przebieg. W przeciwnym razie ptak może wystraszyć się i odlecieć. Ale są też doświadczenia, które tym różnią się od obserwacji, że tu już aktywnie zmieniamy jeden z czynników, który może wpłynąć na badany organizm lub proces. Przygotowujemy próbę badawczą, w którym zmieniamy wybrany czynnik, i próbę kontrolną, w której nie zmieniamy żadnego czynnika. Na przykład, jeśli chcemy zbadać wpływ słonej wody na kiełkowanie nasion, wtedy nasiona w próbie badawczej podlewamy słoną wodą, a te w grupie kontrolnej wodą bez soli. Zarówno obserwacje, jak i doświadczenia składają się na metodę naukową, której celem jest odpowiedź na interesujące nas pytania. Zaczynamy od obserwacji. Zauważamy jakiś problem lub zjawisko, o którym chcemy wiedzieć więcej. Na przykład zaobserwowaliśmy, że banany włożone do miski razem z jabłkami szybciej dojrzewają. W formie pytania formułujemy problem badawczy. Czy jabłka przyspieszają dojrzewanie bananów? Stawiamy hipotezę, czyli po prostu prawdopodobną, według nas, odpowiedź na postawione przed chwilą pytanie. Banany dojrzewają szybciej, gdy są przechowywane razem z jabłkami. Kolejny etap to przygotowanie i przeprowadzenie doświadczenia. Tu już trzeba wszystko dokładnie zaplanować. Trzeba zastanowić się, co będzie potrzebne do jego przeprowadzenia, jak długo ma trwać nasze doświadczenie, jak będzie wyglądać próba badawcza, a jak kontrolna i w końcu w jaki sposób będziemy notować nasze wyniki. W tym doświadczeniu przygotujemy dwie jednakowe szklane miski, dwie jednakowe kiście bananów i kilka jabłek. W jednej misce umieszczamy połowę bananów wraz z jabłkami. Pozostałe banany wkładamy do drugiej miski. Ustalamy, że nasze doświadczenie będzie trwało pięć dni. Po tym czasie zapisujemy i analizujemy otrzymane wyniki, zarówno w próbie badawczej, jak i w próbie kontrolnej. W próbie badawczej banany zmieniły kolor na ciemnożółty. Mają też brązowe plamy. Banany z próby kontrolnej są jasno-żółte i nie mają plam. Ostatni etap to sformułowanie wniosku, w którym potwierdzimy lub odrzucimy postawioną przez nas hipotezę, w zależności od uzyskanych w wyniku doświadczenia wyników.
W naszym przypadku hipoteza się potwierdziła. Banany rzeczywiście dojrzewają szybciej, gdy są przechowywane razem z jabłkami. Obserwacje i doświadczenia to najlepsze źródła wiedzy biologicznej, ale nie jedyne. Otaczające cię organizmy żywe możesz poznawać lepiej, czytając książki, czasopisma popularno-naukowe, oglądając filmy przyrodnicze, czy wchodząc na edukacyjne strony internetowe. Warto też udać się na zajęcia terenowe, na których korzystając z przewodników do oznaczania roślin, zwierząt czy grzybów, lepiej poznasz napotkane gatunki. Swoje zainteresowania możesz rozwijać, udając się do takich miejsc jak muzeum biologiczne, ogród zoologiczny czy ogród botaniczny. Obecne tam gatunki zwierząt i roślin są ciekawie opisane i wiele Cię nauczą. Jeśli zastanawiasz się, czy byłby z Ciebie dobry biolog, to musisz wiedzieć, że taką osobę przede wszystkim musi charakteryzować szacunek dla przyrody. Dlatego podczas obserwacji w terenie nigdy nie niszcz roślin czy grzybów. Nie płosz też zwierząt. Poza tym bądź ostrożny. Przeprowadzając doświadczenie, zadbaj o swoje bezpieczeństwo, chroniąc skórę czy oczy. Bądź cierpliwy. Badania przeprowadzaj zgodnie z ustalonym planem, także wtedy, gdy zajmują dużo czasu lub wymagają wielokrotnych powtórzeń. Bądź systematyczny. W regularnych odstępach czasu odnotowuj wyniki badania, a w razie potrzeby wykonaj rysunki lub zdjęcia. Bądź rzetelny. Dokładnie wykonuj doświadczenie i obserwacje, dobrze je dokumentując. Czy słyszałeś o tym, że naukowcy czasem przeprowadzają doświadczenia na zwierzętach? Najczęściej na myszach, szczurach czy małpach. Takie doświadczenia mogą sprawiać im ból, pogorszyć ich zdrowie, a nawet spowodować ich śmierć. Dodatkowo zwierzęta trzymane w zamknięciu nie czują się dobrze. Z tych właśnie powodów niektórzy domagają się całkowitego zaprzestania przeprowadzania tego typu doświadczeń. Z drugiej strony to właśnie doświadczenia przeprowadzane na zwierzętach umożliwiły ogromny postęp w nauce, a zwłaszcza w medycynie. To dzięki nim wynaleziono chociażby tomografię komputerową, która pozwala na oglądanie narządów wewnętrznych, a także wiele leków ratujących ludzkie życie. Obecnie badania na zwierzętach podlegają ścisłej kontroli. Sprawdza się, czy dane doświadczenie rzeczywiście jest niezbędne, na jakich zwierzętach będzie przeprowadzane i w jakich warunkach będą one przetrzymywane. Zapamiętaj najważniejsze. Głównymi źródłami wiedzy biologicznej są obserwacje i doświadczenia. Stanowią one zasadnicze elementy metody naukowej. Etapy metody naukowej obejmują kolejno obserwację, sformułowanie problemu badawczego, postawienie hipotezy, zaplanowanie i przeprowadzenie doświadczenia, analizę wyników, sformułowanie wniosków. Warunki doświadczenia w próbie badawczej muszą być takie same jak w próbie kontrolnej, z wyjątkiem jednego czynnika, który badamy.